Czy komisja skrutacyjna może być w następnych wyborach, czy trzeba ponownie wybrać komisję skrutacyjną i co należy zrobić w tym przypadku? Dziękuję.
Proszę Państwa, tutaj się wyłonił dość poważny problem z tego względu, że w porządku obrad był punkt dotyczący wyboru przewodniczącego. Zgłoszony został tylko jeden kandydat, nie było żadnego kontrkandydata. Ten punkt porządku obrad został po prostu wyczerpany. I ja myślę, że w sumie najlepiej by było, żeby osoba wyznaczona przez przewodniczącego w momencie, gdy dysponował jeszcze mandatem, dokończyła tą sesję i wprowadzić do porządku obrad wybory przewodniczącego na następnej sesji. Ponieważ nic takiego się nie dokonało, żeby po 10 minutach dokonywać kolejnego wyboru. To byłby, podejrzewam, rodzaj takiego, no nie wiem jak to nazwać, wymuszania decyzji. Każdy z Państwa podjął decyzję. Po pierwsze, raz podjęta została decyzja, że nie zgłaszają Państwo drugiego kandydata i drugi raz podjęta została przez każdego z Państwa swobodna decyzja dotycząca oddanego głosu. Ja myślę, że trzeba sobie po prostu zostawić może ten tydzień czasu czy dwa na przemyślenia. No jest duża szansa, że przecież 22 grudnia są wybory. Pan przewodniczący stracił mandat, nie wiem, 2 tygodnie temu. Teraz ma szansę kandydowania. Może Rada chce poczekać na <laughs> tego samego przewodniczącego. No przepraszam, to oczywiście żart jest, ale takie są meandry demokracji, że osoba, która 3 lata walczyła o zachowanie mandatu, zachowuje prawo do występowania w wyborach uzupełniających i do uzyskania z powrotem mandatu. No ale tak proponuję, bo proszę Państwa, no żaden przepis w zasadzie nie reguluje dokładnie sytuacji, która się wytworzyła. Nie ma przepisu, który by mówił, że nie można po raz drugi wprowadzić do porządku obrad wyborów, ale nie ma też przepisu, który by coś takiego dopuszczał. Według mnie należy wolę radnych jakby uszanować i ja bym proponowała Państwu, żeby tą sesję dzisiaj zakończyć, wyczerpując porządek jej obrad, a na przyszłej sesji dokonać wyboru, a Państwo w międzyczasie może po prostu przeprowadzą wśród siebie rozmowy, które będą zmierzały do tego, aby ten pat zlikwidować. To tyle.
Dziękuję bardzo pani mecenas. Proszę o zabranie głosu pana Ryszarda Huzara.
Ja zgłaszam wniosek formalny o przerwę 15 minut. My się spotkamy i podyskutujemy i wtedy zdecydujemy. Dziękuję.
Proszę bardzo, pani Anna Bartoń-Łaczewska.
Ale czy nie istnieje takie niebezpieczeństwo, że jak na tej sesji nie wybierzemy przewodniczącego, to nie będzie miał kto następnej sesji powołać? Czy to upoważnienie, które dał poprzedni przewodniczący dla naszego tutaj obecnego przewodniczącego, ma taki skutek prawny, że może być nieskończenie długo trwać w czasie?
Sytuacja jest tego typu. Jeżeli przewodniczący zgodnie z naszym statutem, przewodniczący Didyk, wyznaczył do sprawowania funkcji swojego wiceprzewodniczącego, to nie ma znaczenia, czy zwołał jedną sesję, czy zwoła dwie sesje. Jeśli by to było dotknięte nieważnością, to także i ta sesja byłaby nieprawnie zwołana, która obecnie się toczy. Zatem tutaj no, wielkiego niebezpieczeństwa, większego niebezpieczeństwa, powiem tak, już nie ma. Oczywiście jest to sytuacja tymczasowa i należy dążyć do tego, żeby możliwie jak najszybciej tą sytuację zlikwidować i doprowadzić do sprawowania funkcji przewodniczącego poprzez wolę radnych, a nie przewodniczącego, który utracił mandat. Także w interesie nas wszystkich i w interesie prawa jest, żeby przewodniczący został wybrany jak najszybciej, ale bez państwa woli to się nie stanie, tylko państwo są w stanie wybrać przewodniczącego.
Nie, bo tutaj jest taki jeszcze niuans, że przewodniczący jeszcze miał mandat, dając upoważnienia. W tym momencie 13 bodajże listopada już stracił ten mandat. I czy tutaj nie jest jakiś lapsus, czy jakiś coś Nie jest jakaś pułapka prawna, czy po prostu będzie miał kto zwołać następną sesję, jeżeli nie będzie ten przewodniczący wybrany teraz?
Ja jeśli można, jeszcze dopowiem, bo i chciałbym jednak, żebyśmy przegłosowali tą przerwę, żeby tą dyskusję nie rozciągać, bo jest sprawa taka, że przewodniczący oczywiście miał prawo i zrobił to, że wskazał następcę, tylko że sytuacja jest taka, że przewodniczący fizycznie go już, przepraszam, ale nie ma, bo nie jest chory, nie jest gdzieś w delegacji, tylko po prostu stracił mandat, nie jest radnym. I w tej chwili jest sytuacja taka, że tak naprawdę no nie ma przewodniczącego, czyli zastępca. Tu pewnie prawnicy mogliby się spierać, że przewodniczący, zastępca przewodniczącego mógł zwołać tą sesję, ale już następną, kto wie, czy może sprowadzić. Dlatego tu myślę, że prawnicy mocno by dyskutowali i dlatego dobrze by było, żebyśmy się spotkali, ocenili sprawę, być może się pojawi inny kandydat jeszcze dzisiaj i zdecydujemy, czy tak. Ja nie mówię ani tak, ani nie, ale myślę, że sprawa jest ważka i warto się chwilę nad tym zastanowić i później będziemy ewentualnie dyskutować. Chyba że Pani Zosiu, bardzo proszę.
Proszę Państwa, powiem tak, jest bardzo mało, a w zasadzie to pewnie na palcach jednej ręki można policzyć pytania prawne, na które prawnicy jednoznacznie udzielą odpowiedzi jednakowej. Każdy problem rodzi wielości interpretacyjne. Tak samo w tym przypadku. Mówią Państwo o takim fakcie, że skoro wygasł mandat przewodniczącego, to wygasły również pełnomocnictwa udzielone przez tego przewodniczącego. Zgadza się. Kodeks cywilny stanowi, że jeśli osoba, która udzieliła pełnomocnictwa, straciła swój mandat, to to pełnomocnictwo z chwilą utraty mandatu jest nieważne. Osoba fizyczna, która udzieliła pełnomocnictwa innej osobie i zmarła, to pełnomocników nie ma. Pełnomocnicy w tym samym momencie tracą swoje umocowanie. Jest na ten temat bardzo wiele teorii prawniczych. To samo dotyczy burmistrzów. Burmistrzowie udzielają w toku sprawowania swojej kadencji szeregu pełnomocnictw. I były takie sytuacje, że burmistrzowie byli odwoływani ze swoich funkcji, byli pozbawiani mandatu. Było też tak, że kończyli życie.
I powstawało bardzo ważne zagadnienie prawne, co w takim razie z decyzjami administracyjnymi wydawanymi przez pracowników z upoważnienia burmistrzów, co z wszystkimi pełnomocnictwami, które burmistrzowie udzielili w trakcie sprawowania swojej funkcji. Oczywiście w różny sposób się wypowiadali różni prawnicy, różne też były orzeczenia sądu w tej sprawie, ale zajął w tej sprawie stanowisko Sąd Najwyższy, który stwierdził, że istnieje ciągłość władzy i pełnomocnictwa udzielone przez burmistrza, który zaprzestał sprawowania swojego mandatu, są nadal ważne do czasu wyboru nowego burmistrza. Ja tutaj nie mam innych punktów oparcia w swoich sądach, jak tylko opieram się na tym orzecznictwie i przez analogię pozwalam sobie powiedzieć Państwu, że skoro burmistrz, który ustąpił, jakby nie powoduje utraty jego pełnomocnictw, tym samym przewodniczący, który utracił mandat, być może nie zabiera ze sobą udzielonych pełnomocnictw, tylko te pełnomocnictwa zachowują moc nadal. Na tej podstawie wygłaszam taki sąd, że chyba nic się, <laughs> bardzo ostrożnie próbuję to zrobić, ale ostatecznie to trzeba zadecydować, czy tak, czy inaczej. Uważam, że naprawdę nie będzie nic złego, jeśli zastępca przewodniczącego wyznaczony przez pana Kazimierza Didyka zwoła drugą sesję. Zaznaczam, jest to tylko pogląd, który może mieć również poglądy przeciwne. Już rozmawialiśmy z panią Kapałą. Pani Kapała twierdzi, że jest inaczej. Ale jak jest inaczej, to za bardzo wyjścia nie mamy, bo tylko ewentualnie komisarz. No też można. Też można ogłosić przerwę na przykład i przystąpić za tydzień do kontynuowania tej samej sesji. Można. Wówczas nie trzeba zwoływać. Tylko teraz trzeba ogłosić przerwę i wyznaczyć rozpoczęcie, przerwę na przykład, nie wiem, do... Dziś jest który? 20, 26, tak? No to można ogłosić przerwę do 30.
Proszę Państwa,
Jest tak możliwe.
Panie Przewodniczący, prosiłem, złożyłem wniosek formalny o przerwę i bardzo proszę o przegłosowanie.
proszę o podniesienie ręki. Kto jest za wnioskiem o ogłoszenie przerwy?
Dziękuję. Kto się wstrzymał? Kto był przeciw? Nie ma. Dziękuję. Ogłaszam 10-minutową przerwę.